Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj moim gościem jest pan profesor Marek Jamrozy z Obserwatorium Astronomicznego przy Uniwersytecie Jagiellońskim. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
To są hasła trudne do wyjaśnienia i zacznijmy od pierwszego, od tematu, którym pan profesor zajmuje się wiele lat, radiogalaktyki. Później pójdziemy dalej, zacznijmy od tego. Radiogalaktyki.
Radiogalaktyki to takie twory, których nie zobaczymy oczyma, widać je tylko na falach radiowych, więc żeby je zobaczyć, musimy mieć takie urządzenie, które nazywamy radioteleskopem. Działający podobnie jak anteny satelitarne na dachach naszych domów, tylko że odbierają fale elektromagnetyczne, fale radiowe pochodzące z głębokiego kosmosu. Radiogalaktyki to takie twory, które emanują z samych środków galaktyk, niektórych galaktyk. W tych środkach znajdują się supermasywne czarne dziury. Jeśli taka supermasywna czarna dziura jest otoczona dyskiem akrecyjnym, który wiruje, z którego materia spływa na tą czarną dziurę, i jest tam jeszcze pole magnetyczne i to pole się zapętla nad biegunami tej masywnej czarnej dziury, to mogą wydobywać się z okolic czarnej dziury w tych właśnie tubach magnetycznych, takich rurkach stworzonych przez to pole i być wysyłane na bardzo, bardzo duże odległości naładowane cząstki. Najczęściej są to elektrony. Przypuszczamy, że mogą tam być protony albo jeszcze jakieś inne cząstki. I te cząstki, poruszając się w polu magnetycznym z bardzo dużymi prędkościami, bo w zasadzie z prędkościami bliskimi prędkości światła, świecą na falach radiowych. Jest to tak zwane promieniowanie synchrotronowe. I teraz takie cząstki wybiegają z tego centrum w jedną i w drugą stronę. Wierzymy, że to jest taki układ symetryczny. Najpierw przechodzą przez galaktykę, natomiast mogą być takie obiekty, gdzie te cząstki mogą dolecieć na bardzo, bardzo duże odległości, nawet poza same galaktyki. Takie największe osiągają rozmiary kilku megaparseków. Do galaktyki w Andromedzie M31 mamy niecały 1 megaparsek. My uważamy, że kiedyś się z nią zderzymy, ale to jest gdzieś około 800 kiloparseków, więc megaparsek to trochę większa odległość.
Porównywalna to jest odległość z rozmiarami całych gromad galaktyk. Więc to są twory bardzo duże. Te tuby magnetyczne, w których poruszają się te naładowane cząstki, nazywamy jetami. Jety na końcu, tam gdzie jet oddziaływuje z materią zewnętrzną, nazywamy gorącymi plamami, a później z tej gorącej plamy te cząstki takimi strumieniami wstecznymi spływają znowu w kierunku tego miejsca, skąd zostały wysłane. Radiogalaktyk jest mało. Jeśli to porównamy z ilością wszystkich obiektów galaktycznych, to możemy powiedzieć, że to jest gdzieś kilka procent. Radiogalaktyki nazywają do takich galaktyk, które nazywamy aktywnymi. Galaktyk aktywnych jest około 10% wszystkich galaktyk. Oczywiście galaktyka może czasami być aktywna, a czasami nie jest aktywna. To wszystko zależy właśnie od tego, co się dzieje w środku. I teraz też kilka procent, do 10%, może nawet mniej, z galaktyk aktywnych to radiogalaktyki. Więc tych obiektów jest naprawdę mało, no ale wszechświat jest bardzo duży. Nasze instrumenty są coraz bardziej dokładne, więc sięgamy bardzo daleko w głąb wszechświata i tych radiogalaktyk odkrywamy coraz więcej. Są takie przeglądy może sprzed około 10 lat, gdzie tych radiogalaktyk różnego typu, bo to są różne typy. No powiedzmy, mamy rzędu milionów, odkrywamy ich miliony. Oczywiście, żeby zbadać strukturę takiej radiogalaktyki, to musimy mieć po pierwsze jej przesunięcie ku czerwieni, żeby wyznaczyć odległość. Odległość to jest podstawa wszystkiego, żeby potem rozmiar policzyć, energetykę takiego obiektu. Więc my musimy tą radiogalaktykę zidentyfikować z tą galaktyką, z której to wszystko wypływa. Nie jest to prosta sprawa, bo teraz jeszcze dodatkowo oprócz radioteleskopu musimy mieć zwykły taki teleskop optyczny, spektrograf, żeby widmo optyczne wyznaczyć i wyznaczyć przesunięcie ku czerwieni.
Wszystko, co pan profesor opisał, to wiedza uzyskana, jak rozumiem, częściowo z obserwacji, ale również z wykorzystania matematyki, wiedzy w obszarze fizyki. Czy dobrze myślę?
Tak, tak.
Pierwszy tego typu obiekt, który teraz nazywamy Cygnusem A, został odkryty w latach 50., znaczy się zidentyfikowany, bo troszeczkę wcześniej go odkryto. Radioastronomia w zasadzie narodziła się w latach 30., ale po II wojnie światowej miała w zasadzie swój taki bardzo burzliwy rozkwit i początkowo nie wiedziano, czy ten obiekt to leży w naszej galaktyce, czy poza naszą galaktyką. I pomógł tutaj łut szczęścia, że były takie dwa obłoki radiowe i dokładnie symetryczne i dokładnie pomiędzy nimi leżała galaktyka. I Badej i Minkowski troszkę tak na wyrost powiedzieli, że to właśnie ta galaktyka odpowiada za ten obiekt. Matematyka tutaj oczywiście jak najbardziej na wszystkie obliczenia, matematyka, później fizyka, prawda, bo początkowo nie znano tego typu promieniowania, prawda, to dopiero Szkłowski przewidział, że właśnie te cząstki naładowane w obecności pola magnetycznego, które przyspieszają albo zwalniają, wysyłają promieniowanie.
Z pracy pana profesora dowiedziałam się, że promieniowanie kosmiczne odkryto ponad 100 lat temu. Jeżeli moglibyśmy te 100 lat w bardzo krótkiej naszej audycji opisać, co się wydarzyło wtedy i do czego doszliśmy teraz.
Tak, promieniowanie kosmiczne to są właśnie naładowane cząstki, elektrony, protony albo jony, które docierają do naszej atmosfery. Różne efekty tam wywołują, no, taką bardzo spektakularnym są zorze polarne. Jeśli mamy jakieś właśnie wybuchy na Słońcu i cząstki naładowane akurat są skierowane w kierunku Ziemi, to jest szansa, że nawet tutaj z okolic Polski możemy takie zorze polarne zaobserwować. Cała historia właśnie z tymi cząstkami naładowanymi no, zaczęła się właśnie z początkiem zeszłego wieku, a w 1912 rok Wiktor Hess na balonie umieścił taką aparaturę pomiarową i chciał zbadać, czy wykryta wcześniej promieniotwórczość naturalna, która tam generuje się powiedzmy w skorupie ziemskiej, będzie zanikać, jak będzie się podnosił wyżej nad powierzchnię Ziemi. No i tak faktycznie było. Jak ten balon się unosił do pewnej wysokości, to to natężenie promieniowania spadało, ale później zaczęło wzrastać. No i takie wielkie zdziwienie i prawidłowa jak gdyby diagnoza czy hipoteza, że musi być jakieś dodatkowe źródło tej jonizacji, które pochodzi z kosmosu.
No i później te badania zaczęto intensyfikować. Odkryto cały szereg nowych cząstek, posypały się nagrody Nobla za te odkrycia. Odkryto pozyton, odkryto mion, pion, odkryto później trochę orze tak zwane wielkie kaskady, wielkie pęki atmosferyczne, czyli cząstki naładowane lecą sobie przez wszechświat i dolatują do różnych obiektów, na przykład do naszej atmosfery. Całe szczęście ta atmosfera blokuje te cząstki. Może nie tak dokładnie, bo potem one zderzając się z cząstkami naszej atmosfery wywołują całe takie kaskady, lawiny cząstek wtórnych, ale to skłoniło fizyków, astronomów do tego, żeby zająć się źródłami tych obiektów. No i prawidłowo postawiono hipotezę, że to Słońce. Ale te cząstki mają tak dużą energię, że generowane na Słońcu rzędy wielkości nie wystarczą. Supernowe to był kolejny trop, że mogą wytwarzać takie bardzo energetyczne cząstki, mogą przyspieszać te cząstki w takich włóknach magnetycznych do bardzo dużych energii, gdzieś 10 do 15 elektronowolta. Natomiast później jeszcze w latach 90. okazało się, że te cząstki mogą mieć o wiele, wiele większe energię, powiedzmy 10 do 20. No i tutaj, jeśli my jeszcze potrafimy te rzędy 10 do 18 wyjaśnić jakoś obiektami, które znamy, tak już te 10, powyżej 10 do 18, 10 do 20, czy nawet 10, kilka razy 10 do 20, no to to już jest niemożliwe do wyjaśnienia, czyli muszą istnieć prawdopodobnie nie w naszej galaktyce, no bo raczej byśmy już o tym wiedzieli, no chyba że są to jakieś ukryte takie akceleratory. Przypuszczamy, że gdzieś poza naszą galaktyką wytwarzają, czy są przyspieszane cząstki aż do takich dużych energii. No i trop padł właśnie na te aktywne galaktyki i na te radiogalaktyki, które częściowo spełniają <laughs> wizję przyspieszaczy, czyli akceleratorów cząstek takie, które mamy na Ziemi, które konstruują fizycy i sztucznie przyspieszają w nich cząstki do bardzo dużych energii, żeby później je zderzać, odkrywać jakieś nowe oddziaływania, jakieś nowe typy cząstek.
Jak pan profesor widzi przyszłość badań w dyscyplinie, nie tylko, ale w temacie, który pana profesora interesuje, czyli radiogalaktyk? Przeszliśmy sobie przez te ostatnie 100 lat, widzimy rozwój nauki w tym zakresie, ale co dalej? Pewnie są jakieś nurty albo obszary zainteresowań.
Tak. Radioastronomia, tak jak powiedziałem wcześniej, która narodziła się po wojnie, ta radioastronomia pozagalaktyczna, wyszła w zasadzie z obserwacji na niskich częstotliwościach. Ale kłopotem tutaj była zdolność rozdzielcza i czułość. Zdolność rozdzielcza to jest taka cecha, że my możemy rozróżnić dwa punkciki na niebie blisko siebie leżące, prawda? Jeśli jesteśmy blisko jakichś tam osób czy drzew na horyzoncie, to my je rozróżniamy. Natomiast jeśli my się oddalamy, no to zaczyna nam się to zlewać. I podobnie jest w astronomii. Obiekty coraz bardziej odległe, czy fizycznie mniejsze, no, zlewają się w punkty, więc musimy mieć coraz większe te zdolności rozdzielcze. Więc te zdolności rozdzielcze można uzyskiwać, budując coraz większe anteny, coraz większe radioteleskopy, ale można też uzyskiwać w taki sposób, że przechodzi się do coraz krótszych fal, czyli do wysokich częstotliwości. No i ta astronomia migrowała do wysokich częstotliwości, gdzieś z okolic powiedzmy kilkuset megaherców do okolic gigaherców, czy nawet setek gigaherców. Teraz dzięki możliwościom komputerów, możliwościom obliczeniowym, magazynowania danych, zaczynamy wracać do tych niskich częstotliwości, ale zdolności rozdzielcze powiększamy czy uzyskujemy w ten sposób, że budujemy te teleskopy coraz większe. Tylko to nie są już pojedyncze takie czasze, tylko to są, można powiedzieć, dipole, czyli takie pręty, jak czasami widać na domach takie prymitywne anteny do odbioru jakichś tam stacji radiowych czy telewizyjnych. Tylko my tych dipoli mamy bardzo dużo. Odpowiednio ustawiając opóźnienia fal pomiędzy różnymi tymi pręcikami, jesteśmy w stanie sterować, wybierać miejsca na niebie, w które patrzymy. No i teraz rozstawiając te pręciki bardzo daleko od siebie, powiększamy te zdolności rozdzielcze. No i taki radioteleskop nazywamy radiointerferometrem. Jest w Europie. Jego siedziba znajduje się w Holandii. W Polsce mamy 3 stacje. Nazywa się LOFAR, Low Frequency Array Radio Telescope. No i tutaj można powiedzieć, że widzimy cuda na niebie.
Co widzimy?
To, co do tej pory ja oglądałem 10 lat temu, te struktury radiogalaktyk, w zasadzie większość to były punkciki. Teraz widzimy je rozdzielone, widzimy dokładnie struktury, ale co jeszcze dodatkowo, obserwując na tych niskich częstotliwościach, widzimy świecenie, które pochodzi z bardzo mało energetycznych cząstek. Czyli te struktury widzimy powiększone, widzimy takie ich obszary, które jak gdyby pochodzą z bardzo dawnych epok. Z bardzo dawnych epok. W zasadzie w każdym miejscu, w którym popatrzymy na niebo, tam za tymi gwiazdami, jak tylko odsiejemy to, co widzimy naszymi oczyma, to tam się ujawnia królestwo radiogalaktyk. Całe mnóstwo pracy, potrzeba rąk do pracy, potrzeba doktorantów, potrzeba ludzi po doktoracie i takich instrumentów, które mamy tutaj w Europie, buduje się na świecie teraz kilka. Będą jeszcze większe, jeszcze potężniejsze. To jest tak zwany radiointerferometr SKA, Square Kilometer Array, który jest budowany w Republice Południowej Afryki, a druga jego część w Australii. Ta Square Kilometer Array to jest taka idea, żeby ta powierzchnia zbiorcza, jak gdyby tej anteny, ale to są właśnie takie rozsiane pojedyncze anteny, miała rozmiar 1 kilometra, czyli jakby taką blachę, prawda, rozciągnąć na 1 kilometr kwadratowy, będzie doskonała, doskonała czułość. No i południowe niebo, które zawsze było takie niedoceniane, bo to ewolucja taka technologiczna miała miejsce na półkuli północnej. Dopiero teraz astronomowie ze swoimi instrumentami przenoszą się na półkulę południową. Oczywiście tam spodziewamy się takich samych obiektów, ale jak gdyby wzrośnie statystyka. Inna też sprawa, że raczej to południowe niebo, jeśli już teraz patrzymy w inne zakresy fal elektromagnetycznych, jest, jakby to powiedzieć, mniej zanieczyszczone. Z tego względu, że wydaje mi się, że półkula północna jest ciągle bardziej zaludniona, technologicznie bogatsza, to po tamtej stronie mamy ciągle ciemne niebo, prawda? I wykrywając te radiogalaktyki, tak jak wspomniałem, potrzebujemy dodatkowych obserwacji, potrzebujemy chociażby właśnie tych teleskopów optycznych, które wyznaczą odległości do tych obiektów.
No i można powiedzieć tak, że tak się ta radioastronomia zaczęła te niecałe 100 lat temu, to można to określić złotym wiekiem radioastronomii, a wszystko się wydaje, że te kolejne dziesięciolecia będą jeszcze bardziej obfite w jakieś nowe, nowe odkrycia.
I w tym momencie możemy pięknie zakończyć. Bardzo dziękuję. Moim gościem był pan profesor Marek Jamrozy z Obserwatorium Astronomicznego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo, do widzenia.